A z nami już jest teraz oficjalnie, tak możemy powiedzieć, gwiazda You Can Dance. Tak nie potrafię nisko zaśpiewać jak Gosia Andrzejewicz, bo ona się trochę...
Shubidubi can dance, dance.
No.
Ale ja bym absolutnie prosił, żeby nie Gosia Andrzejewicz utożsamiać z programem You Can Dance, bo oficjalną piosenkę You Can Dance śpiewa Pinavela.
Ona śpiewa taką piosenkę. No i nie, no bo bardzo dobrze, sprostowanie było.
To Pinawela to jest jedna Sistersa, tak?
Tak, Pinavela Przybysz.
Zanuć tę piosenkę, proszę.
Słuchaj, ja jej nie mogę, ponieważ to tylko Paulina jest w stanie zrobić, bo tam jest taki ten You Can Dance, I Can Dance, probably it end up with the romance. I bardzo to jest szybko, więc tylko ona to jest w stanie zrobić.
A kto tańczy w teledysku? Bo na pewno ktoś tańczy.
Uczestnicy drugiej edycji programu You Can Dance.
Kto wygra drugą edycję You Can Dance?
Kinga Rusin.
Znaczy no finansowo tak.
Nie, słuchajcie, no nie...
<laughs>
Kto jest twoim faworytem? Szybciutko tutaj prosimy.
Znaczy ja nie chcę mówić o faworytach, bo jak ja ostatnio mówiłem o faworytach przy pierwszej edycji, to Natalia odpadła. A widzowie głosują tak, jak głosują. Ja mam tylko taki apel, żeby widzowie dokładnie patrzyli, w którą cyferkę w telefonie wciskają. Bo ja mam wrażenie, że przez przypadek im się inna wciska i odpadają nie ci, którzy powinni.
Michał Piróg nie ma faworyta, mamy nadzieję wszyscy, że wygra Georgii. Tak?
Macie taką nadzieję, każdy może mieć nadzieję.
Jak było w Buenos? Bosko?
Bosko, bosko i dużo pracy. Buenos to bardzo fajne miejsce.
Dużo pracy, wysyłają za darmożkę <laughs> trzech jurorów z bandą młodzików, tak? Potańczyć trochę w boskim Buenos. Ciężko, ciężka praca, taka praca modelki, taka ciężka.
Nie, ciężko, naprawdę, naprawdę, nie, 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 tam było dużo ciężej, bo to 12 dni wstawania codziennie rano i kończenia czasami późno w nocy. A tym bardziej ciężko, że nas wyrwali ze środka zimy, a tam cudowny środek lata był.
No to ciężko.
No, stresik, no.
<laughs> Stres, tak, to zmiana temperatury.
To ciepło, tak?
Stres, bo człowiek nie wiedział naprawdę, co ma zrobić, jak przyspieszyć pracę, żeby wyjść i skorzystać ze słońca, a tutaj się nic nie dało zrobić. <laughs>
Strzaskałeś się chyba troszeczkę?
Nie, w ogóle właśnie. I tutaj wszyscy byli zawiedzeni. To słońce argentyńskie jest zupełnie inne od polskiego. Tutaj nie łapie w ogóle.
Nie łapie.
Nie, nie, nie. U nas ta dziura musi być bardziej jakoś... Jest większa, ta ozonowa jest większa i od razu nas pali tak na skwarki, a tam jest jakoś bezpiecznie.
Ozonowa, tak? Używamy więcej dezodorantów niż <laughs> mieszkańcy Buenos.
Tak, używamy więcej dezodorantu niż tak, dokładnie.
Fergie i Clumsy. Clumsy to nie jest taka typowo taneczna figura, chyba, tak mi się wydaje. Trzeba raczej mieć prawie anoreksję, tak? Michał, tak ustaliliśmy?
Tak. Znaczy, nie trzeba mieć anoreksji, bo są ludzie, którzy wyglądają bardzo dobrze na scenie, a ich się posądza o to, że mają anoreksję. I to jest błąd.
Znaczy, ja na przykład zwalczyłem anoreksję. Myślisz, że mam szansę ciągle?
Słuchaj, nie widać, nie widać, nie widać.
<laughs> Nie widać, nie?
Absolutnie nadal wyglądasz, jakbyś miał kłopoty. Trochę odrzucasz jedzenie.
Tak, odrzucam pokarm.
Tak, odrzucasz, bulimia, anoreksja, jesteś na złej drodze
Bulimia, anoreksja, tak.
Dzięki, dzięki, jesteście cudowni.
jesteś.
Michał.
Kochany, dobrze, odchodzimy na chwileczkę od You Can Dance, przechodzimy tutaj do tematu, myślę, wszystkich nurtującego bardziej. Joanna, proszę bardzo, co się dzieje? Powiedz, otwieram gazetę, tutaj gwiazdy na przykład, dzisiaj dodatek do faktu, Piróg jest i wokół niego wianuszek dziewcząt, bardzo pięknych dziewcząt.
Tak, pokaż.
Jak muchy do miodu tak się kleją do ciebie te dziewczyny. Co ty w sobie masz, czego inni nie mają?
A.
O, tu bardzo proszę, Sowińska, proszę bardzo, Burzyńska, to nic, że wyższa, klei się.
No to nic, że wyższa, słuchajcie, no absolutnie, no co mam, no ponad rok temu, to jest zdjęcie ponad rok temu, byliśmy na jednej imprezie, pracowaliśmy w jednej stacji, więc to dziwne, że rozmawialiśmy, nie?
No.
Bo zazwyczaj ludzie jak pracują, bo ja rozumiem, że wy wychodzicie z radia i w ogóle w dwie strony się patrzycie i koniec, no.
Oczywiście, że tak.
Znaczy tak, no, my tu bierzemy, my jesteśmy zwykłymi czytelnikami, otwieramy, jak jest zdjęcie w dzienniku, ja myślę, że to wczoraj było, rozumiesz?
No tak, to było wczoraj i jeszcze jakieś 450 dni.
Plus 360 dni, no.
Ale Sączek, jesteś w tym, że 10:03 ciebie nie ma czasami.
Coś w tym jest, rzeczywiście. Nie, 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 nie pokazuj brzydkich gestów. No jak to, z Joanną mieszkacie czy nie mieszkacie?
Nie, no nie mieszkamy, znaczy razem mieszkamy w Warszawie.
A, no więc jednak.
A czy nie mieszkacie, ale mieszkacie, tak?
Coś jest, jakaś prawda, trochę prawdy jest w tym stwierdzeniu. Mieszkamy razem, mało tego, że razem w Warszawie, to razem w Polsce mieszkamy. I mało tego, to się znamy. Czyli dużo tam prawdy w tym wszystkim.
No to skoro razem mieszkacie, okej, okej.
Nie, no poczekaj, bo tutaj jakby trochę nas wypuszczasz. Mieszkacie w jednym mieszkaniu, tak? Wynajmujecie razem, nie?
Nie, nie, absolutnie nie, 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 nie.
No to o co gazeta napisała? Ja już myślałem, że wy razem tam śniadania jecie, że się
Znaczy, ja powiem...
Kto chodzi po bułki <laughs> w tym związku?
kłócicie o toaletę właśnie, kto pierwszy wstaje, walczycie o pilota, rozumiesz?
Słuchaj... Nie, właśnie nie mamy aż tak ciekawie. Znaczy, to jest w ogóle bardzo śmieszna sytuacja, bo faktycznie myśmy przeczytali o tym jakieś 2 dni później, jak gdzieś tam siedzieliśmy i tak, a w zasadzie to wiesz co, może wynajmiemy razem mieszkanie. I jakieś 5 minut później zaczęliśmy się z tego śmiać. Co jest dziwne przy tej rozmowie?
Byliście w miejscu, gdzie ściany miały uszy.
No widocznie tak, bo 2 dni później w gazecie było Piróg i Różyczka zamieszkają razem. Ja mówię, ty Lisza, kurde, to chyba już musimy, nie?
Słuchaj, bo właśnie my też chcieliśmy się jakby do was wprowadzić we troje.
Znaczy Sączek taki miał plan, bo chciałby, żeby Joanna właśnie, no ale też i Piróg, Michał, zaadoptowali Sączka.
Zapraszamy, słuchajcie. Aha. Znaczy, my mamy... Tak, słuchajcie, no spokojnie się znajdziecie między naszymi pokojami, bo to jest jakaś odległość co najmniej 10 kilometrów, między jednym a drugim.
Plus?
<laughs> Więc spokojnie znajdziemy jakiś wolny pokoik po drodze.
No to i co? I co? Wiemy tyle, co nic, jesteśmy w punkcie wyjścia, tak?
No i co, no? No tak, no i będziemy się bawić w doktora z niemiecka doktor Spiele, Alex już teraz na Planecie FM.
Nie, no nie, no nie mieszkamy razem, no po prostu, no.
No.